Dzień dobry Wam wszystkim, cześć, nazywam się Bartek Sałek. Jestem właścicielem studia kuchni DIVANI, kuchnie i wnętrza. Zajmujemy się produkcją, projektowaniem, sprzedażą, montażem, kompleksowo całymi usługami dotyczącymi kuchni i całego wyposażenia i całej aranżacji wnętrza. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć troszkę o wyposażeniu, ergonomii, o rzeczach, które stosujemy w naszych kuchniach, czym nasze kuchnie wyróżniają się od innych, dlaczego są takie fajne i dlaczego używamy takich, a nie innych mechanizmów. Chciałem się skoncentrować dzisiaj na firmie Blum, z którą jesteśmy od ponad dwudziestu pięciu lat. Stosujemy ich naprawdę w dziewięćdziesięciu pięciu procentach naszych realizacji. Jest to firma sprawdzona, niezawodna. Nigdy się na nich nie zawiedliśmy, klienci są zadowoleni, wszystko działa tak, jak być e, powinno. E, no i oni wprowadzają nowe rzeczy, które my pokazujemy e, u siebie. E, to jest tak naprawdę projekt e, naszej ekspozycji, która jeździ z nami po różnego rodzaju targach, e, wystawach, bo mamy tutaj kilka fajnych rzeczy, które e, pokazujemy, których nie zobaczycie nigdzie indziej, tak? Projekt jest zrobiony z forniru dębowego, wędzonego, szytego w jodełkę. Nie wiem, czy na tej kamerce będzie to widać, przy większym zbliżeniu sobie zobaczycie. Jest tu usłojenie przechodzące. Dolne fronty wyspy są w lakierze lakierowanym w satynie, tak zwanym no finger, dzięki czemu nie zostają nam palce i gospodynie nasze nie mają wielkiego problemu ze sprzątaniem i utrzymaniem czystości. Jeżeli chodzi o blat, blat jest wykonany ze spieku, wypalany ponad dwóch tysięcy stopni, dzięki czemu jest bardzo łatwy w utrzymaniu czystości, nie rysuje się, nie niszczy, posłuży nam dłużej niż nasza kuchnia, tak? Poopowiadam Wam teraz trochę o tych rzeczach, które dają nam komfort i wygodę w naszej kuchni, tak? Pokażę trochę o samootwierających się mechanizmach. Możemy sobie je otwierać czarodziejskim dotknięciem rączki. Myślimy sobie o tym, że chcemy się dostać do szafki, ona nam się otwiera. Możemy ją otworzyć w sposób dotykowy, jeżeli chcemy zostawić nasze palce, albo możemy otwierać i zamykać w sposób mechaniczny. Jest to o tyle fajne i wygodne. Mechanizm ma hamulec, nie trzaska, bardzo swobodnie się e, otwiera. Przy zamykaniu e, czuje granicę, nie uderzy nas e, mocno w głowę. Mamy łatwy dostęp do szafki. Wysokie osoby mają ten komfort, że chodząc po otwartej, przy otwartej kuchni nie uderzają się w głowę, a niskie mają zawsze blisko uchwyt czy system do e, zamknięcia szafki, dzięki czemu jest cała ergonomia i e, wygoda. Będą tu różnego rodzaju inne mechanizmy, na które zaproszę Was do salonu, żeby Wam pokazać, bo teraz będę chciał się skoncentrować na e, innych rzeczach, na przykład na szufladach, które stosujemy, tak? Blum daje nam te możliwości, że możemy zastosować bardzo długą, metr dziesięć szufladę, którą możemy otwierać za uchwyt, zastosować różnego rodzaju wyposażenie w środku, możemy zastosować szufladę wewnętrzną, wszystko zamyka nam się w bardzo cichy sposób. Możemy założyć e, otwieranie elektryczne typu servo drive albo takie same rozwiązanie mechaniczne typu tipon blumotion. Jest teraz o tyle wygoda dla naszych chłopaków na produkcji, że Blum stworzył jedną szufladę, tak zwaną blumotion S, która daje nam możliwości zastosowania trzech rozwiązań w jednej prowadnicy, dzięki czemu nasz magazyn jest mniejszy, możemy inwestować kasę w inne rzeczy, tak? Szuflady wyjeżdżają dosyć sprawnie, mają od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilo wytrzymałości. Możemy sobie na boczku zrobić, wypiaskować nasze logo. Czasami klienci proszą nas, żebyśmy wypiaskowali na szufladach, nie wiem, mąki, kasze, cukry, garki, talerze, żeby dzieciom nie myliło się, co mają wkładać po skończonej pracy lub do włożenia zmywarki. Będziemy mieli również różnego rodzaju wyposażenia na inne przegrody, wyposażenia na sztućce, na noże, w różnej kolorystyce, w różnym wykończeniu. Blum będzie posiadał plastikowe, gumowe, stalowe. Możemy mieć dowolność w całym zestawie, tak? Jeżeli chodzi o nasz projekt Ogromna Kuchnia, ogromna wyspa, dzięki czemu wszystko koncentrujemy, całą pracę na blacie. Mamy zlew, mamy płytę, a to, co mamy tutaj najfajniejszego i nie zobaczycie w najbliższym czasie u naszej konkurencji, to jest długi, sześciometrowy blat, który za dotknięciem jednego małego przycisku podnosi nam się do wysokości, w której będzie nam najwygodniej pracować. Możemy stworzyć sobie tutaj imprezę, gdzie będzie łatwiej nam przyjmować znajomych, korzystać z napoi, z drinków.
podnieść sobie w zależności od pracy, czy korzystamy ze stołu, czy korzystamy z tego jako blat roboczy. Każdą wysokość dopasowujemy do siebie. To byłoby tyle na temat naszych rozwiązań. I na razie dziękuję, zapraszam do kolejnego odcinku, wtedy dowiecie się o wiele więcej. Przypominam, że możecie zobaczyć nas na stronie divani kropka p l i tu używamy w większości tylko dobrych i sprawdzonych producentów. Dzięki temu nasza firma się rozwija i możecie nas oglądać w tym odcinku. Dzięki, hej!